I doprowadzamy do tragicznej wprost sytuacji, że obowiązuje coraz częściej narracja, że były dwa powstania warszawskie. Zarówno w miarę poważni ludzie i wydawałoby się normalni tak piszą, jak też różni sekciarze, przebierańcy, pedałownicy rowerowi po Warszawie przy ciasnych mundurkach na różne możliwe sposoby obrabiają naszą historię. Co to znaczy dwa powstania warszawskie? To znaczy, że jedno było powstanie żydowskie, a drugie antyżydowskie. Właśnie bojówy kapitana Hala. Trzy gangi A K w Warszawie na masową skalę mordowania Żydów. Znane nazwisko Jan Grabowski, taki współczesny nienawistnik z, z kręgów, gdzie cały czas wykazuje polski antysemityzm, tam gdzie go nie może znaleźć, to dorabia sztucznie. Bierze relacje ludzi, którzy nic nie widzieli, nigdzie nie byli, jako najbardziej wiarygodne. Jeśli ktoś to negliżuje, pokazuje, że to nie był świadek, to jest deprecjonowanie zagłady. Jak można to negować? Mamy do czynienia z takimi właśnie ludźmi.